Witam z kolejnym modelem. Tym razem też będzie to maszyna dosyć mało znana, aczkolwiek tym razem na pewno nie jest to małe lotnictwo, bo jest to Luftwaffe. Jest to Focke-Wulf FW 187 w wersji A0, czyli jedynej, która była produkowana. Sam model jest to stary Special Hobby. Sam model nie jest aż tak stary, bo to jest 2003 rok, czyli 20 lat w historii tej firmy. Firma się bardzo rozwinęła, w tej chwili robi inne modele. Zresztą widać tutaj na pudełku, nawet mamy reklamę, że tym razem canopy is injected, czyli że mamy wtryskową kabinę, a nie jak do tej pory, do tamtej pory, przeważnie wakuformę. Zobaczmy, co mamy w środku. Ja tutaj całość sobie kiedyś przypakowałem z takiej jednorazowej torby do nieco przerośniętej strunówki. No ale nie zmienia to faktu, że jest to jakoś tam zabezpieczone. Mamy instrukcję, którą na razie odłożymy. Kalkomanię, jakąś blaszkę oraz same wypraski. Dwie. Tu właśnie części żywiczne plus ta reklamowana wtryskowa kabina. Mamy wypraski, pierwsza z nich. To wszystko są shortruny, czyli tak jak widać nie ma tutaj żadnych kołków mocujących. Jest to chyba jedna z pierwszych odlewów, dlatego że shortrunowe formy dość szybko ulegają degradacji i pojawiają się nadlewki, jakieś uszkodzenia. Tutaj tego jeszcze nie widać. Są jakieś przebarwienia raczej plastiku, ale to nie ma wpływu na powierzchnię. Także dość ładnie one wyglądają, zwłaszcza jak na shortruna. Druga ramka, mamy kadłub. Silniki to były silniki Juno, silniki diesla, które bardzo, bardzo brudziły. Na zdjęciach tego samolotu widać, że kopciło niesamowicie i takie dość charakterystyczne tutaj wycięte kołpaki. Mamy też tutaj jakieś elementy kabiny. Jak widać, nie jest tego wiele, dlatego że model w sporej mierze uzupełniony jest tutaj elementami żywicznymi i blaszką, którą też zaraz obejrzymy. Elementów żywicznych nie jest aż tak wiele. One są tutaj zapieczętowane. Nie chcę, żeby one się rozbiegły po okolicy, ale jak widać tutaj są bardzo delikatne rzeczy, które zaraz pokażemy w zbliżeniu. Mamy też blaszkę i tu jest kabina przyrządów, pasy, jakieś elementy dodatkowe i samo oszklenie.
Już nie będę tego podkładał pod jakieś kolory, bo to chyba się nie sprawdziło. Zrobimy tylko znaczne powiększenie. Mamy powiększoną ramkę z elementami przezroczystymi. Jak widać, bardzo ładnie to wygląda. Nie ma tutaj żadnego zamglenia. Elementy są czyste. Chowamy sobie je. Ta torebka z elementami żywicznymi, one troszeczkę nie chcą nam się tu zbyt dobrze prezentować. Ja nie będę wyciągał tych elementów, dlatego że jak widać one są bardzo delikatne. Tu mamy elementy uzbrojenia, do podwozia prawdopodobnie, same koła. To łatwo oderwać, ale też jakby nie jest tego zbyt wiele. Nawet dla mniej doświadczonych modelarzy nie powinno być z tym większego problemu, bo one łatwo, no może poza tym elementem, można łatwo oddzielić je od bazy i wykorzystać. Kolejnym takim waloryzującym elementem jest tutaj blaszka, jednak to może otworzymy, bo tutaj są też kalkomanie, czyli będę chciał to dokładnie pokazać. Mamy tutaj blaszkę i film, pasy, elementy kabiny, waloryzujące rzeczy różne, tablica przyrządów oraz do niej klisza, czyli to podklejamy pod to, malujemy od spodu na biało tablicę przyrządów zgodnie z instrukcją. Nie wiem, czy to są anteny. Tu mamy chłodnicę do silników, czyli można ten model wzbogacić o takie drobiazgi, które powodują, że no, nawet w tej skali widać te detale, które moim zdaniem bardzo zmieniają, jak model potem się prezentuje. Jeśli z bliska widać, że tam są jakieś takie drobniuteńkie elementy, przynajmniej dla mnie zwiększa to walor takiego modelu. Dobrze, to sobie schowajmy na razie. Czyli tu mieliśmy elementy waloryzujące. Ja jeszcze pokażę w zbliżeniu, zanim wrócimy do normalnego, jakość samych ramek. Jak widać, są tutaj pewne rzeczy, które trzeba będzie wypolerować, wyszlifować, ale sama jakość tego jest jak najbardziej zadowalająca. Maszyna jest metalowa, czyli tutaj mamy, jak widać, ładne, wklęsłe, niezbyt głębokie linie podziału. Nie wiem, czy widać, tu są zegary. Kabina w tym samolocie była bardzo wąska, dlatego też nie wszystkie przyrządy udało się przenieść do kokpitu na tablicę rozdzielczą i część z nich pozostawiono tutaj na silniku.
Było to rozwiązanie stosowane przy niektórych maszynach. Powody dwa. Raz, jak mówię, ciasnota kabiny. Dwa, pamiętajmy, że były to przyrządy, które wymagały przeciągnięcia różnych instalacji, niekoniecznie elektrycznych, i czasami łatwiej było taki ciśnieniomierz na przykład umieścić tutaj. Pokazywał on to, co miał pokazywać, odległość do pilota była relatywnie niewielka, metr półtora, a może tutaj troszeczkę więcej, no może dwa. Mógł on spojrzeć w bok i zobaczyć wskazania tych liczników. Jak widać, ramki dosyć ładne, tutaj nie ma większych problemów, troszeczkę czyszczenia będzie. Oczywiście, jak już wspominałem, jest to short run, nie mamy tu kołków mocujących, są pewne prowadnice do kabiny, ale kadłub trzeba będzie spasować bez kołków. Podobnie jak tu widoczne gondole. O. Nie powinno być żadnych problemów z tymi nadlewami, można te, które będą widoczne, na przykład te usunąć bez większego problemu. Dobrze, zobaczmy jeszcze sobie drugą ramkę z bliska. Tu mamy bardzo ładne detale luku podwozia, imitacja płótna na lotkach. Tu jest jakieś przebarwienie, ale to jest plastik i tu nie powinno mieć to wpływu w żaden sposób na sam model. Detale i górna powierzchnia skrzydła też dość ładnie odlana. Tak jak wspomniałem, jest to model z 2003 roku, czyli 20-letni ostatni model Focke-Wulfa, tego Focke-Wulfa. Były wcześniejsze, wcześniej pojawiły się na rynku jakieś elementy, jakieś modele żywiczne i tego typu rzeczy. To jest pełny odlew, tak jak mówię, nawet z kabiną. Wracamy do powiększenia normalnego i mamy instrukcję. Typowa z tamtego czasu instrukcja Special Hobby, czarno-biała, trzy rzuty samolotu, krótka historia w języku angielskim i czeskim. Znowu, tak jak pokazywałem w przypadku wszystkich shortrunów, mamy listę części i numerację. Zwróćmy uwagę, że tutaj to jest jedyna metoda, żeby znaleźć tą część. Na ramkach, jak było widać, tych numerów nie ma. Mamy tu też blaszkę, mamy też tą folię, którą widzieliśmy, elementy oszklenia i wszystkie elementy żywiczne. Tutaj też mamy listę farb, humbrole i tylko to nawet bez nazw. Można sobie znaleźć jakby potem odpowiedniki innych producentów oczywiście. Co wygodne, tutaj też są użyte humbrolowskie numery, czyli nie trzeba sprawdzać w referencji, co jest czym.
Minus taki, że mamy tylko humbrol. Jeśli ktoś będzie używał innego, trzeba i tak sobie te numery przetłumaczyć. Zaczynamy oczywiście od kabiny i tu mamy elementy plastikowe, film i potem blaszka. Tu idzie większość detali, to jest wersja już dwuosobowa, czyli mamy dwa fotele, plastiki, pasy w formie blaszek oraz większość elementów z żywicy, czyli tych oznaczonych jako pól, idzie właśnie tutaj do kabiny. Tu od wewnętrznej strony kabiny też żywiczne elementy wklejamy, czyli osłony tych karabinów maszynowych, które są na zewnątrz. To samo dotyczy blaszki, która idzie tutaj. Tutaj też są blaszki z elementami widocznymi w kabinie. Kabina jest dość duża i dość dobrze przeszklona, w związku z tym te elementy będą widoczne, jak chociażby te pedały tutaj od orczyka i sam drążek sterowy, chociażby przez to wycięcie w dolnej części kadłuba. Zamykamy kadłub, wklejamy też taką tablicę dla tego drugiego członka załogi. Pierwsze elementy mocowania podwozia. Odwracamy. Oczywiście trzymamy wszystko 90 stopni. W tym momencie jakby stateczniki poziome ze sterami wysokości. Zwróćcie uwagę, że jak mówię, tutaj nie ma w żadnym wypadku żadnych prowadnic do mocowania. Postaram się to pokazać. Jak widać, tu jest płaska po prostu powierzchnia. To samo dotyczy samego statecznika. W związku z tym sklejamy je na płasko, że tak powiem. Nie mamy czegoś, co zapewnia nam to, że to trzyma się pod tymi 90 stopniami. Czyli żeby tego typu model skleić, trzeba naprawdę tego pilnować, bo potem takie elementy, które są przekrzywione, bardzo wyraźnie widać na modelu. Jak mówię, stateczniki, sklejamy skrzydła, sklejamy obie gondole. Jest jedna w gondolach, podwozie i tu właśnie idą te takie pałąki z żywicy, reszta elementów. Tu jak widać mamy rączki i to są elementy, które zgodnie z tą informacją trzeba dorobić ręcznie. Jest to element, który łączy klapę zamykającą luk podwozia z golenią podwozia. Tu mamy różne informacyjne widoki, jak to podwozie ma być zrobione. Takich elementów trzeba dorobić 4. Jesteśmy na dziewiątym kroku.
Tu mamy dwa elementy, prawdopodobnie chłodnice glikolu, które lądują na górze gondoli silnika. Tu sklejamy też cały element śmigła. Jak widać, tam pod spodem jest mniejszy kołpak, ten z tym otworem idzie na zewnątrz. Wszędzie mamy podane kolory, czyli nie powinno być problemu. Mamy dorobić też ręcznie antenę. Nie wiem, czemu nie było jej chociażby w żywiecznych elementach, no ale cóż. Kolejne lufy, jak widać, maszyna była dość potężnie uzbrojona. Tu mamy je po bokach. Ja jeszcze osobiście tej maszyny nie próbowałem skleić. To jest już dość późny short run, jeśli chodzi o Special Hobby. Zakładam, że pasowanie może być dość dobre. Oczywiście są wszystkie te przywary, jak wspominam kolejny raz, związane z tym, że jest to short run, ale powinno to dość dobrze pasować. Jeśli chodzi o detale, to przyznam, że widziałem Focke-Wulfa w wersji 48, też short run, który był znacznie gorzej wykonany, a skala jednak większa. I tak dotarliśmy do malowań, ale najpierw zerknijmy na kalkomanię. Mamy standardowe niemieckie znaki rozpoznawcze, numery, rejestracje. Tutaj mamy do złożenia oczywiście dodatkowe oznaczenie, jeśli ktoś by chciał. Troszeczkę napisów eksploatacyjnych, między innymi ten czerwony, prawdopodobnie nie stawać, który idzie tutaj przy owiewce skrzydła. Oraz, co ciekawe, te zegary, które pokazywałem, czyli te, które idą na wewnętrzne strony silnika i które pilot widział z kabiny. Tyle. Zerknijmy na same malowania. Malowania mamy trzy. Czarno-białe, jak mówię, taki standard wtedy był. I tutaj problemu nie widać, bo mamy paletę barw podanych w ramach. Te dwa malowania to są malowania tak zwane propagandowe. Maszyna, mimo iż nigdy nie weszła do produkcji seryjnej, produkowano tylko 9 egzemplarzy, to była przez propagandę niemiecką przedstawiona jako taka, która znajduje się w jednostkach Luftwaffe. No i te maszyny właśnie w takich filmach propagandowych się pojawiały. Mamy tu numer 1 i numer 7. Oczywiście to były fikcyjne jednostki. Oraz tamte malowania były z początku wojny, 40-41. Oraz trzecie malowanie z Danii z maja 1943 roku. Tu mamy troszkę inną paletę barw. Standardowe niemieckie malowania, tutaj nie ma jakiegoś większego zaskoczenia. Ok, mamy Focke-Wulf W pełnej okazałości. Maszyna powstała w zakładach Focke-Wulfa bardzo wcześnie, bo to jest maszyna z 1936 roku. Charakteryzowała się bardzo dobrym uzbrojeniem. Mówimy o dwóch działkach 20 mm i czterech karabinach maszynowych. Całe uzbrojenie było skupione w kadłubie i maszyna miała z założenia przedstawiać taką koncepcję szybkiego myśliwca, szybkiego, ciężkiego myśliwca, ale przy założeniu, że będzie on w stanie operować nawet przeciwko maszynom jednosilnikowym, czyli inne podejście niż to, które prezentował Messerschmitt Bf-110. Maszyna miała bardzo dobre osiągi. Była w stanie nawet konkurować z jednosilnikowym Bf-109, co prawda w wersji B, ale mówimy tutaj o roku 1936. W pewnym momencie konstruktorzy nawet zrezygnowali z początkowej koncepcji dwusilnikowego, jednoosobowego ciężkiego myśliwca i dodano drugiego członka załogi, tak jak już w tej wersji. To jest wersja A0, czyli przedprodukcyjna. Mimo to nadal preferowano Messerschmitta 110 i tej maszyny produkowano tylko 9 sztuk. Czy ta maszyna była lepsza od 110? Nie wiadomo. Wiadomo, że był mocno z politycznych względów faworyzowany Messerschmitt jako producent myśliwców, co widać nawet po produkcjach Heinkla. Tutaj bardzo możliwe, że byłby on w stanie dłużej pełnić rolę myśliwca dziennego. Jak wiadomo, 110 bardzo szybko zostały przeniesione do roli właśnie myśliwców nocnych, nie będąc w stanie nawiązać równorzędnej walki z jednosilnikowymi myśliwcami. To tyle o tej maszynie. Model naprawdę powinien się ładnie reprezentować. Jeszcze tylko kilka słów o samym kanale, tak to powiedzmy. Przygotowałem jeszcze kilka filmów. Jest to kolekcja ponad 600 pudełek. Wszystko to są maszyny 1/72 w większości, ale nie tylko wojskowe, z okresu między pierwszą wojną, od początku I wojny światowej, troszeczkę poza II wojnę światową, no i niektóre egzemplarze taki trochę dalej, na przykład Polska Iskra, ze względów sentymentalnych. W następnej kolejności prezentacja tego modelu. Celowo staram się nie pokazywać, co to jest, a jak widać, są tu nawet akcenty polskie. Bardzo dziękuję za uwagę, wytrzymanie do końca. Jeśli podobało się, proszę o suby i lajki. I do następnego.